William Brent Hinds, znany szerzej jako Brent Hinds, to niezwykle utalentowany muzyk, który założył zespół Mastodon w dwa tysiące roku, współpracując z Billem Kelliherem oraz Brianem Taylorem. Przez lata Mastodon zdobywał serca fanów na całym świecie, stając się jedną z najważniejszych grup metalowych współczesnych czasów. Ich hity takie jak Blood and Thunder, The Motherload oraz Oblivion zdobyły uznanie zarówno wśród krytyków, jak i miłośników ciężkiego brzmienia. W marcu bieżącego roku zespół zaskoczył wiele osób, informując o odejściu Hindsa. Na początku wielu spekulowało, że artysta poprosił o zakończenie swojej współpracy, ale niebawem sam Hinds zasugerował, że mógł zostać usunięty z zespołu. I choć mijały dni, nikt nie mógł przewidzieć tragicznych wieści, które obiegły świat sztuki. Dnia dwudziestego sierpnia, w wyniku nieszczęśliwego wypadku motocyklowego w Atlancie, życie Hindsa nagle się zakończyło. Tragiczny incydent miał miejsce na skrzyżowaniu Memorial Drive i Boulevard, gdzie muzyk został potrącony przez kierowcę, który nie ustąpił mu pierwszeństwa. Ratownicy medyczni szybko przybyli na miejsce, jednak ich starania okazały się bezskuteczne. Kilka dni później w mediach społecznościowych zespół i fani doświadczyli olbrzymiego szoku, kiedy na oficjalnym profilu Hindsa pojawił się smutny komunikat, który poinformował o tragicznym zdarzeniu oraz podkreślił konieczność żałoby. Fani z całego świata, poruszeni odejściem swojego idola, zaczęli publikować wspomnienia i kondolencje, które odzwierciedlały ich głęboką stratę. Wśród licznych komentarzy można było znaleźć ciepłe słowa. Spoczywaj w pokoju, to nie do uwierzenia. Nie mogę sobie wyobrazić tej rzeczywistości. Co za straszny koszmar. Dzięki twojej muzyce, Brent, czuliśmy się zainspirowani. Byłeś jedyny w swoim rodzaju. Fani i przyjaciele wyrażali swoje emocje i były to słowa pełne nostalgii i bólu. Nic nie będzie takie samo bez ciebie. Zawsze będziesz w naszych sercach. Strata, którą ponieśli wielbiciele brzmień Mastodon, a także wszystkich, którzy kiedykolwiek mieli okazję słuchać utworów Hindsa, jest nie do przecenienia. Muzyka, która była jego pasją, pozostanie wiecznym wspomnieniem, a jego artystyczny dorobek niewątpliwie przyczyni się do niezatartej pamięci o tym wyjątkowym artyście.